Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Będzie to reading vlog z ostatnich kilku dni, z wyjazdu do Paryża, który okazał się lekką klapą dla mnie, ale to wszystko będziecie mieli w tym vlogu, więc zapraszam do oglądania.
Bonjour Paris!
Zimno!
No właśnie.
Ale w Paryżu!
Patrzyłam, ale w Paryżu.
Zmarzniemy, ale w Paryżu.
Nam jest zimno w Paryżu.
Tak.
Bonjour.
O której to się wraca do domu?
Mamo.
<laughs> Bonjour! Hello!
Bonjour. Bonjour Paris.
Okej, no. O, nienawidzę pietruszki. Oh no. Hello, przychodzę z update'em życiowym i czytelniczym. Jak widzicie, jestem we Francji. Nie wiem, czy już się do Was odzywałam wcześniej, czy nie. Jak tutaj wszyscy hałasują. Ja tu zaraz padnę, przysięgam. Nagrywam to oczywiście na telefonie, bo do Paryża ze sobą nie brałam aparatu, więc może być gorsza jakość, gorsze audio i tak dalej, ale myślę, że koniec końców to nie ma takiego dużego znaczenia. Po pierwsze, jestem w Paryżu z Alex and the Books, Łukaszem talkingcloud i Nikolą, doktor. Book i Zuzą zaksiążkowane. Jesteśmy tutaj drugi raz po roku przylecieliśmy, bo obiecaliśmy sobie, że będziemy latać tutaj co roku, a jak może pamiętacie, byliśmy już w tamtym roku i to był naprawdę bardzo fajny wyjazd. Właśnie ktoś zaczął wiercić. Okej, bo zaraz nie wytrzymam tu psychicznie tego nagrywania, bo wynajęliśmy apartament i ogólnie jest bardzo fajny, ale są strasznie cienkie ściany i dosłownie wszystko tu słychać. A ja w tym apartamencie spędziłam więcej czasu niż reszta, ponieważ okazało się, że mam anginę ropną. Czułam się trochę gorzej przed wyjazdem, dzień przed wyjazdem. Zrobiłam testy, było wszystko ok.
Więc pojechałam, bo pomyślałam, że to zwykłe przeziębienie. Jak się okazało wieczorem po przyjeździe nie było to takie zwykłe przeziębienie, bo na moim gardle zaczęły już się pojawiać różne takie anginowo-ropne zmiany. Nie chcę tutaj tego opisywać, bo jest to trochę obleśne, ale jakby większość osób pewnie wie, jak wygląda angina ropna, gardło wtedy bardzo puchnie i po prostu jakby no jest takie białe plamy są na gardle. Więc tak to wyglądało. Czy wy jakby... <laughs> Czy wy słyszycie te dźwięki wszystkie, które tutaj dochodzą z klatki i z innych mieszkań? Bo dla mnie to jest absurdalne, ile ludzie mogą wydawać różnych dźwięków. Akurat w momencie, gdy nagrywam. Więc powiem Wam, że przez ostatnie dni było mi bardzo ciężko funkcjonować, szczególnie jak tu przylecieliśmy i trzeba było chodzić, a ja po prostu jakby fizycznie nie byłam w stanie. Do tego wysoka temperatura, około 40 stopni, no uniemożliwiała mi robienie czegokolwiek. Rozważałam powrót do Polski, ale udało się załatwić antybiotyk, który po jednym dniu już zaczął działać, więc dzisiaj już funkcjonuje normalnie. Byłam w stanie czytać, dlatego jestem w stanie zrobić też ten update. Ja też sama wiem po sobie, że anginy ropne bardzo źle przechodzę, bo już miałam 2 razy i zawsze to było tak dramatyczne jak teraz. <laughs> Więc taki mój urok. Ale tak, nie smucę się tym, bo w Paryżu już byłam w tamtym roku, więc co miałam zobaczyć, to już zobaczyłam. A w tym roku i tak już coś zobaczyłam i też jeszcze coś zobaczę, więc nie będę czuła, że ten wyjazd jest stracony, bo przynajmniej spoko, pogadajcie sobie tam jeszcze. Bo przynajmniej po prostu tutaj jestem i mam nadzieję, że za rok też nam się uda przyjechać i że wszyscy będą tym razem zdrowi. Ale tak, dobra, tyle jeśli chodzi o update'y. Jeszcze cały Paryż później podsumuję na końcu. A teraz przejdźmy do książki, którą zaczęłam dość niedawno i już przeczytałam 112 stron. Dosłownie siadłam na jednym posiedzeniu, teraz to przeczytałam. I czytałabym dalej, ale pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby zrobić update, bo sama książka ma stron 360 około, coś takiego. Co tu się dzieje? <laughs> Ja dosłownie, moja psychika dzisiaj siada. Nie wiem przez co, chyba przez wszystko. Więc ja dosłownie zaraz się popłaczę, bo nie jestem w stanie nagrać. Dosłownie cały czas muszę przerywać, będą takie cięcia dramatyczne, bo cały czas muszę przerywać, bo ktoś tu tak hałasuje, że ja wiem, że to będziecie... Nikt nie powinien dzwonić. Ten update to będzie jakiś istny dramat, ale no cóż, <laughs> nie będę go nagrywać jeszcze raz, bo jakby zachowajmy naturalność. Tak to wygląda aktualnie, że każdy mi przerywa nagrywanie i przed chwilą ktoś dzwonił na domofon, dlatego jakby przerwałam nagrywanie, bo myślałam, że wrócili jakby ekipa, <laughs> nie wiem, jak ich nazwać, ale to nie byli oni i się trochę wystraszyłam, bo nie umiem zamknąć tych drzwi, więc tak, ale nieważne, żyję, jest okej. Zaczęłam czytać Grown, czekajcie, bo muszę sobie zaznaczyć czymś. Czym ja sobie mogę zaznaczyć? Poznajemy tutaj Enchanted, tak, chyba tak, ale nie wiem, czy dokładnie tak się wymawia jej imię. To jest 17-letnia dziewczyna, uczy się w szkole, jakby normalne życie nastolatki. Ma rodziców, trójkę rodzeństwa, z tego co pamiętam. Nie jest u nich dobrze finansowo. Ona też musi się dość mocno zajmować swoim rodzeństwem, ponieważ jakby rodzice próbują spłacić kredyt, próbują zarobić na rodzinę, opłacić jej szkołę prywatną, więc no jest na pewno ciężko. Ona ma dwa główne zainteresowania, jakim jest pływanie i śpiewanie. Jednak jej rodzice to są tacy, wiecie, z zasadami tradycyjni, czyli pierwsza szkoła i obowiązki, a później przyjemności i jakieś tam zainteresowania. Więc no to śpiewanie zawsze odchodzi tam na bok. Ale na początku książki naszej głównej bohaterce udaje się namówić mamę na takie przesłuchanie, casting, coś takiego. Mama ją na to zawozi, ona bierze w tym udział. No i jakoś jej tam idzie, nie będę mówić jak. Koniec końców najważniejsze z tego jest to, że poznaje tam pewnego sławnego mężczyznę, piosenkarza. I tak zaczyna się ich dość intrygująca relacja. I powiem Wam, że do tej strony, na której ja jestem, czyli 113, głównie skupiamy się właśnie na tym. Widać, że coś tam, jakieś poboczne wydarzenia są powrzucane, ale koniec końców jakby główną rzeczą w tej książce jest właśnie jej relacja z tym artystą. Więc tak, jeśli chodzi o naszą główną bohaterkę, tutaj ją macie na okładce, to po pierwsze doświadcza ona oczywiście rasizmu, mamy to obecne od początku. I widzimy po prostu to, jak bardzo ją to boli, jak jest postrzegana przez innych i jak inni na nią patrzą. I widać, że przez to też to tworzy jakby kompleksy w jej głowie. I trzeba pamiętać to, że ona ma te 17 lat, więc mocno tutaj widać jej naiwność, szczególnie w relacji z Coreyem, tym po prostu artystą, którego poznaje. On jest od niej o 11 lat starszy, ma 28 lat, więc łatwo jest mu nią manipulować. I na początku ta relacja wydawała się fajna, w sensie na pierwszym spotkaniu. On się wydawał bardzo miły, ale później już zaczęło być coraz więcej czerwonych flag, takich mniejszych, większych, a ona w to idzie w zaparte. Ona po dwóch spotkaniach już mówiła, jak ja mogłam żyć bez jego uśmiechu.
I takie różne rzeczy. Więc ogólnie no. Ale to jest też dziewczyna, która nie doświadczyła za wiele rzeczy, jeśli chodzi o sferę miłosną, romantyczną. Więc też nie oczekuję od niej, że będzie wiedziała, jak nabrać dystans do takich sytuacji. Więc wiadomo, że jakby poniesie jakieś konsekwencje tej naiwności. Jeszcze nie wiem jakie. Mamy tutaj po pierwsze trigger warningi, czyli między innymi wykorzystanie seksualne, gwałt, napaść, wykorzystanie nieletnich, grooming, porwanie, uzależnienie. Więc to miejcie na uwadze, przeczytajcie to sobie jeszcze raz przed rozpoczęciem książki i pomyślcie, czy na pewno chcecie to czytać, bo już wcześniej były sceny takie, no powiedziałabym, dość przykre. I też na samym początku, pierwsza scena jest dość zastanawiająca, bo jest to scena z teraz, a później mamy wydarzenie z wtedy. I teraz to jest scena, gdy nasza główna bohaterka jest w sytuacji, powiedziałabym, takiej trochę kryminalnej. <laughs> Jak bardzo dziwnie to nie zabrzmi. Później już mamy jakby historię obyczajową, ale na początku jest taka no krwista scena. O, tak bym powiedziała, ale nie chcę Wam tu nic zdradzać. Wiadomo, że to są dosłownie dwie pierwsze strony książki, ale i tak chcę Wam to zostawić, żebyście mieli. Więc tak, to są moje przemyślenia na ten moment. Jest ich, tak myślę, dość sporo, jak na 112 stron, ale fajnie, bo przeczytałam je za jednym razem, więc mam taki pełny obraz tego. Zaraz siadam czytać więcej, zanim nikogo tu jeszcze nie ma, to sobie poczytam i tyle. Zaczyna mnie boleć głowa znowu, więc muszę wziąć jakieś lekarstwa, ale tak, zaczęłam też czytać moją miłość, przypuszczam, że moją miłość, czyli W środku jesteśmy baśnią Wiesława Myśliwskiego. I love him so much. Ale o niej Wam na razie nic nie mówię, bo ja muszę tą książką się delektować i później dopiero Wam o niej coś powiem, bo tak. Więc tak, na teraz to tyle i odezwę się do Was później.
Chciałam tylko powiedzieć, nie wiem, czy mnie słychać, ale chciałam powiedzieć dramatyczne wydarzenie z dzisiaj już jedno. Zgubiłam książkę. Pamiętacie, jak czytałam książkę W środku jesteśmy baśnią? Już jej nie przeczytam aż do momentu, gdy będę w Krakowie, ponieważ tam mam drugi egzemplarz podpisany. Tutaj wzięłam na szczęście. Jakbym zgubiła podpisany egzemplarz, to przysięgam, wróciłabym do Paryża z tego lotniska. <laughs> Więc zgubiłam książkę. Pierwszy raz w życiu mam taką sytuację. Szczególnie tak ważną książkę. No, to tyle.
A czy ja mogę powiedzieć, jak ja zgubiłam książkę? Słuchajcie, kiedyś zgubiłam książkę na wyjeździe i okazało się, że przez miesiąc jeździliśmy z nią samochodem, ponieważ wcisnęła się między tylne siedzenia.
Ważne, że się znalazła. Spoiler alert, moja się nie znajdzie. Czuję pustkę w mym sercu.
Po tej książce zgubionej.
Moja aktualna sytuacja życiowa wygląda tak, że zgubiłam kartę pamięci z aparatu, prawdopodobnie we Francji gdzieś, więc na zakończenie też nagrywam telefonem już w domu, ale no powiem Wam, że trochę słabo, bo jutro muszę jechać do Warszawy, bo mam współpracę z Empikiem w związku z targami książki i nagrywam cały dzień z życia, <laughs> więc chciałabym ten aparat móc użyć. Ale dobra, będziemy się tym martwić później. Przychodzę z update'em czytelniczym. Po pierwsze, jak widzieliście, zgubiłam książkę W środku jesteśmy baśnią. Tutaj mam drugi egzemplarz, bo we Francji prawdopodobnie gdzieś w drodze z domu do lotniska gdzieś ją musiałam zostawić. Była to wczesna pora, byłam rozespana, zmęczona i chora, <laughs> więc jakby mam jakieś tam usprawiedliwienie, ale z drugiej strony nigdy w życiu nie zgubiłam książki, więc nie wiem, jak to się stało. Tutaj na szczęście mam podpisany egzemplarz, dobrze, że go nie wzięłam, ale no będę musiała ją zacząć od nowa, bo już w tamtej miałam zaznaczone fragmenty, więc zacznę ją od nowa. Nie za wiele straciłam, bo tam chyba miałam 30 stron przeczytanych, więc przeczytam ją jeszcze raz, żeby tutaj sobie to wszystko pozaznaczać. Ale tak jak mówię, o tej książce powiem Wam dopiero, gdy już ją przeczytam, bo też na razie nie mam po prostu jakichś szczególnych przemyśleń po tak małej ilości stron. Następnie skończyłam czytać Grown. I teraz tak, ogólnie główna bohaterka bardzo mnie irytowała w niektórych momentach i jakby rozumiem, jej reakcję i zachowanie jest w większej części uzasadnione, ale to nie zmienia faktu, że niestety jej naiwność, która bardzo mnie raziła. I ja wiem, że każdy w takich sytuacjach, w których ona jest, reaguje inaczej, ale no po prostu bardzo mnie irytowało jej zachowanie. Co nie zmienia faktu, że książka jest naprawdę dobra. Jest to na pewno jakiś taki powiew świeżości wśród literatury dla młodych ludzi, bo jest bardzo brutalna, jest bardzo prawdziwa, mocno tutaj są oddane emocje. Niektóre sceny są naprawdę mocne, więc trzeba się na to przygotować. Przeczytajcie sobie, tak jak mówiłam wcześniej, trigger warningi, co tutaj możecie zobaczyć, co tu możecie spotkać, żebyście się później po prostu nie, no nie wiem, nie rozczarowali, że takie sceny były w tej książce. To, co mi się podobało, to wplecenie tutaj tego wątku kryminalnego. Naprawdę było to ciekawe. Nie było tego za wiele.
Także wiecie, miałam przesyt i fajnie to się po prostu skomponowało z tą historią obyczajową i to z tego się zrobił taki thriller trochę i naprawdę coś fajnego. Nie spodziewałam się, że ta książka mnie tak wciągnie. Czyta się ją maksymalnie szybko, nie pamiętam, kiedy czytałam tak szybko czytającą się książkę. Więc Grown, dorosłą Wam bardzo polecam. Myślę, że warto przeczytać, ale tak jak mówię, mocna książka i mocne sceny. Zaczęłam też dwie inne książki, czyli To nie deszcz, to ludzie. To jest jakby wspomnienia kobiety, która była w Auschwitz. I tutaj Halina Birenbaum rozmawia z Moniką Tutak-Goll i pani Halina opowiada o swoim dzieciństwie, o dojrzewaniu w getcie, o śmierci swoich bliskich, o tym, jak cała wojna na nią wpłynęła i tak dalej. No jakby no, możemy się domyślić, jak wyglądają wspomnienia takich osób, ale za każdym razem, gdy czytam książki właśnie tego typu, to porusza mnie to tak samo mocno, chociaż wiem, czego mogę się w niej spodziewać. Tą na razie czyta się naprawdę dobrze. Fajnie jest to napisane, bo czuć, że są to wspomnienia. To nie jest tak, że ona nam od deski do deski opowiada wydarzenia. Ona po prostu wspomina, ona sobie krąży między swoimi myślami, między osobami w jej życiu. Jest to naprawdę takie lekko napisane, a jednak książka w bardzo poważnym temacie. I zaczęłam też Wowa, Wołodia, Władimir, czyli Tajemnicę Rosji Putina, czyli tą tego grubasa. Ale zaczęłam tego słuchać w audiobooku. Jest to jakby ciężki orzech do zgryzienia, ciężka książka pod względem informacji, więc przy niej trzeba się na pewno skupić, ale bardzo, bardzo mnie ciekawi. I może wyczuwam tam lekki chaos, jeśli chodzi o ilość informacji, ale nie wiem, czy jakby to jest moja wina, czy wina książki, więc na razie nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale jak przesłucham więcej, to na pewno Wam coś o niej powiem. To tyle chyba z takich moich książek, które aktualnie czytam, tak wiecie, aktywnie. Dajcie mi koniecznie znać, co tam u Was, co Wam udało się przeczytać w ostatnim tygodniu, czy będziecie czytać dorosłą albo inne książki, które tutaj Wam pokazałam. Wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem. Cześć!